Dzień dobry. Witam na kanale Ze Świata F jeden. dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące osiemnastego roku Orlen oficjalnie ogłosił rozpoczęcie współpracy z Williamsem i wejście do elitarnego grona firm reklamujących się w Formule jeden. Sportowe efekty owej współpracy są nam wszystkim doskonale znane. Robert Kubica regularnie okupuje ostatnie pozycje, przegrywając z kretesem kwalifikacje ze swoim kolegą z zespołu. Mimo to prowadzi z nim jednak w klasyfikacji generalnej, dzięki jednemu punktowi z Grand Prix Niemiec. Tajemnicą Poliszynela jest fakt, że zespół ma gigantyczne problemy ze złożeniem nie tyle szybkich samochodów, co w ogóle działających samochodów. A jeśli już nawet się to uda, to George Russell może cieszyć się znacznie większym wsparciem ekipy. Nie to jest jednak głównym tematem niniejszego materiału. Dziś bowiem skupimy się na finansowych wynikach wspomnianej współpracy dla Orlenu i planach firmy na przyszłość. Na początku należy zaznaczyć, że Orlen nie pojawił się nagle znikąd pod koniec dwa tysiące osiemnastego. Już w dwa tysiące szóstym roku, kiedy Robert Kubica był trzecim kierowcą B M W Sauber, sponsorował bowiem transmisje z wyścigów emitowane wówczas na T V cztery. Podobnym patronatem obejmował także relacje w latach dwa tysiące siódmym, dwa tysiące ósmym i dwa tysiące dziewiątym. Formuła jeden, wtedy już z Kubicą jako kierowcą nie tylko ścigającym się w niej, ale też odnoszącym sukcesy, była w tamtych czasach obecna na ulicach polskich miast, choćby na wydarzeniach takich jak B M W Pitlane Park od dwa tysiące siódmego czy Verva Street Racing od dwa tysiące dziesiątego. To drugie wydarzenie zresztą odbywało się cyklicznie nawet po pamiętnym wypadku Kubicy, po którym przerwał swoją karierę w F jeden. Wiązało się to oczywiście z mniejszą obecnością tej serii na imprezach V S R, niemniej jednak nie zaniechano organizacji ich. Orlen ponadto posiada od lat własny team rajdowy, którym jednakże nie będziemy się tutaj zajmować. Pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku powrót polskiego zawodnika do F jeden stał się faktem. W dużej mierze dzięki dziesięciu milionom euro od Orlenu. Jest to ponad czterdzieści milionów złotych. Kwota ogromna dla przeciętnego Kowalskiego, ale nieodczuwalna dla tak dużej firmy. Koszt ten należy potraktować jako wydatek na reklamę i można być pewnym, że błyskawicznie się on zwrócił, choćby z uwagi na wielkie zainteresowanie, jakim wywołał ten ruch wśród polskich kibiców. Na pewno każdy z nas zna kogoś, kto powiedział: od teraz tankuję na Orlenie, żeby wspomóc Kubicę. Chwyt marketingowy był genialny. Oto kierowca, który dawno temu miał szansę zostać legendą Formuły jeden i wypadł z niej przez nieszczęśliwy wypadek, powraca dzięki nam, spełniając swój cel i marzenia wielu fanów. Drugą ogromną korzyścią firmy było zwiększenie jej rozpoznawalności na zagranicznych rynkach, o co starano się już od pewnego czasu. Na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego uchwalono strategię, która po modyfikacjach z dwa tysiące osiemnastego już jako strategia na okres dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty drugi zakłada ekspansję na zagraniczne rynki i dokonywanie wielu inwestycji poza Polską, co na każdej konferencji podkreśla prezes Daniel Obajtek. Przejdźmy do meritum. Jakie korzyści odniosła firma ze sponsorowania Williamsa?
Przede wszystkim wizerunkowe, o których wspomniałem już wcześniej. Jej wsparcie umożliwiło Robertowi Kubicy powrót do ścigania, przez co w Polsce jest ona teraz bardzo popularna. Nawet odkładając na bok wskaźniki ekonomiczne i patrząc po prostu w telewizor, odpowiedzmy sobie na pytanie, jak często widzimy tam reklamy Orlenu, a jak często innych konkurencyjnych przedsiębiorstw. Ponadto spójrzmy na polskie ulice, gdzie w ostatnim czasie widzimy znacznie więcej billboardów. I to nawet z takimi smaczkami, jak zdjęcie Roberta Kubicy przy ulicy Wyścigowej. Jeśli chodzi o zagranicę, to widoczne na bolidach i strojach ekipy charakterystyczne orły mogą teraz oglądać miliony kibiców w wielu krajach świata i to przez wiele miesięcy w roku. Rozpoznawalność marki, o którą tak zabiega zarząd, bez wątpienia zwiększyła się znacząco. Ciężko co prawda spodziewać się, aby na przykład w Azji dorównała ona popularności malezyjskiego Petronasa, ale na starym kontynencie, a to na tym rynku zależy obecnie polskiej firmie najbardziej, efekty są bardzo dobre. Zgodnie ze słowami prezesa, Orlen jest teraz największym przedsiębiorstwem paliwowym w Europie Środkowo-Wschodniej i realizuje coraz to nowe inwestycje w tym regionie, co w połączeniu z promocją poprzez obecność w Formule jeden daje bardzo pozytywne perspektywy na przyszłość. Najważniejszym kryterium efektywności wszelkich działań przedsiębiorstwa jest zysk, jaki przynoszą. Jak w tej kwestii wygląda współpraca z Williamsem? Spójrzmy najpierw na wyniki finansowe za trzeci kwartał dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy jeszcze żadnej współpracy nie było. EBITDA, czyli zysk operacyjny przedsiębiorstwa przed potrąceniem odsetek od zaciągniętych zobowiązań oprocentowanych, podatków, amortyzacji wartości niematerialnych i prawnych oraz amortyzacji, czyli deprecjacji rzeczowych aktywów trwałych, za Wikipedią, a mówiąc w uproszczeniu, zysk firmy przed odjęciem od niego podatków, odsetek od kredytów i bez uwzględnienia straty wartości marki z powodu na przykład zmiany nazwy i utraty sponsora oraz straty wartości należącego do niej majątku wynikającej ze zużywania się go, wyniósł trzy miliardy złotych. Zysk z działalności operacyjnej wyniósł dwa i dziewięć dziesiątych miliarda złotych, a przychody wzrosły o siedemnaście procent względem trzeciego kwartału roku dwa tysiące szesnastego. Orlen wypłaca akcjonariuszom dywidendy w wysokości zależnej od sytuacji finansowej firmy i w dwa tysiące siedemnastym wyniosły one trzy złote za akcję. EBITDA ze sprzedaży detalicznej to sześćset dziesięć milionów złotych. Zadłużenie firmy zmniejszono o zero i sześć dziesiątych miliarda złotych. Przejdźmy teraz rok do przodu. Trzeci kwartał dwa tysiące osiemnastego to EBITDA w wysokości dwa i cztery dziesiąte miliarda złotych, zatem mniej niż poprzednio. Dla sprzedaży detalicznej wskaźnik ten wyniósł siedemset dwadzieścia trzy miliony złotych, czyli zanotowano wzrost. Przychody wzrosły aż o dwadzieścia trzy procent. W formie dywidend ponownie wypłacano trzy złote za akcję, a zadłużenie zredukowano o kolejne sześćset milionów złotych.
Teraz omówimy trzeci kwartał roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy współpraca z Williamsem już od pewnego czasu miała miejsce i Orlen mógł już zbierać jej owoce. EBITDA wyniosła trzy i dwie dziesiąte miliarda złotych w kwestii działalności operacyjnej i dziewięćset dwadzieścia pięć milionów złotych w kwestii sprzedaży detalicznej. Z kolei zadłużenie zmniejszono o miliard siedemset milionów złotych. Wypłacano także dywidendy w wysokości trzy pięćdziesiąt za akcję. Podsumowując, w okresie od trzeciego kwartału dwa tysiące siedemnastego do trzeciego kwartału dwa tysiące dziewiętnastego sytuacja finansowa firmy znacznie się poprawiła. Wskaźniki szły w górę jeszcze przed wejściem do F jeden, a kiedy już stało się to faktem, wspomniane wskaźniki zaczęły wzrastać jeszcze szybciej. Zwiększono kwotę, którą wypłacano w dywidendach. Znacząco zmniejszono zadłużenie firmy i to w samym dwa tysiące dziewiętnastym roku o większą kwotę niż w poprzednich dwóch latach w sumie. Nie dziwią zatem słowa prezesa Obajtka, że Orlen chce pozostać zaangażowany królową sportów motorowych. Jest to element długofalowego planu i firmie bardzo zależy na zrealizowaniu go. Perspektywy na przyszłość są obiecujące. Według różnych doniesień prowadzone są rozmowy z Haasem, Racing Point i być może McLarenem. Przy analizowaniu ich należy jednak bardzo uważać, ponieważ informacje z dobrych źródeł wymieszane są z domysłami i myśleniem życzeniowym mniej zorientowanych w temacie osób. Spośród wymienionych zespołów największe szanse są na współpracę z Haasem, co nie jest specjalnie odkrywcze, biorąc pod uwagę wcześniejsze informacje oraz sytuację teamu. Racing Point także wydaje się dosyć prawdopodobną opcją z uwagi na słowa Lawrence'a Strolla sprzed jakiegoś czasu, kiedy sam mówił kilku osobom w padoku o przyszłorocznej współpracy z Kubicą. Temat McLarena z kolei pojawił się dopiero niedawno, kiedy Petrobras został zmuszony do zaprzestania sponsorowania stajni z Woking. Pozwoliło to polskim kibicom na pewne nadzieje, jednakże szybko usłyszeliśmy o rosyjskim Lukoilu, który miałby zastąpić brazylijską firmę. Warto jeszcze wspomnieć o miejscu dla Roberta Kubicy, które Orlen być może byłby w stanie zapewnić. Ogromnym zaskoczeniem było pozostanie Romana Grosjeana w Haasie. Günther Steiner podjął niezrozumiałą dla wielu decyzję, której raczej nie zmieni. Oferuje on wprawdzie Kubicy stanowisko kierowcy symulatorowego z kilkoma piątkowymi treningami, ale Polak przede wszystkim chce się ścigać. W Racing Point z kolei fotele wyścigowe mają Sergio Perez, z którym podpisano długoterminowy kontrakt, oraz Lance Stroll, który będzie tam jeździł tak długo, jak będzie chciał. No chyba że nie będzie. Od czasu debiutu Kanadyjczyka w Williamsie zauważyć można bowiem jego nie do końca profesjonalne podejście, które biło po oczach szczególnie na początku jego kariery. Obecnie zachowuje się on poważniej, bardziej serio podchodzi do wyścigów i do swojej pracy, ale można między wierszami wyczytać, że to jego ojcu bardziej podoba się posiadanie zespołu niż synowi jazda w nim. Zastąpienie Strolla przez Kubicę to jednak zbyt daleko idące wnioskowanie, dlatego na razie określiłbym ten scenariusz jako mało prawdopodobny, ale nie całkowicie nierealny.
Wreszcie McLaren, który ma ustalony skład kierowców oraz program juniorski, to też miejsce dla Roberta Kubicy raczej się tam nie znajdzie. Pewne jest jedynie to, że charakterystyczny orzeł nie zniknie z Formuły jeden, a współpraca Orlenu z polskim zawodnikiem będzie kontynuowana niezależnie od tego, co i w jakiej serii będzie robił w przyszłym roku. O tym na każdej konferencji mówi prezes i widać, że ma jasny plan, jak to zrealizować. Według jego słów konkretnych informacji możemy się spodziewać za kilka, kilkanaście tygodni. Na razie pozostawił nas z tym, z czym i ja pozostawiam Was. Będą Państwo zadowoleni.